Co ty tu robisz?
Ojcze, dokonało się. Ukrzyżowano mnie. Oto jestem.
Co? Ale w jakim celu? Kto cię ukrzyżował?
Ludzie, wypełniły się słowa Pisma.
Co? No ty sobie chyba jaja robisz. Ludziom się dałeś zabić.
Oczywiście, takie były słowa Pisma.
No ciebie Bóg opuścił cały misterny plan w pizdu. Basia, słuchaj, kochana, dzwoń do Sławka.
Ale to ojcze, nie cieszysz się, że mnie widzisz?
Chłopie, mój największy projekt od czasów Noego. Taki budżet, nie mogłeś odlecieć czy coś?
Ale ja umiem tylko chodzić po wodzie. Ja chyba nie bardzo rozumiem.
No tak, bo latałbyś dopiero po 40, no. No zepsułeś wszystko, no! 2000-lecia planowania, plagi, potopy, a ten się daje ukrzyżować jakimś debilom, no nie wierzę.
Ale ojcze, ja tylko wypełniałem słowa Pisma.
Jakiego pisma?
Nie ty jesteś autorem Pisma Świętego?
A widziałeś, żebym coś kiedyś pisał w gabinecie?
No nie, ale Duch Święty.
No przecież duchy nie potrafią pisać, chłopie, no.
No ale ojcze, ja tylko chciałem udowodnić, że śmierci nie ma.
Super! No i teraz nie żyjesz.
No ale przecież zmartwychwstanę.
Tak? A umiesz zmartwychwstać? No czekaj, czekaj, czekaj. Umiesz czy nie?
No szczerze myślałem, że ty mi trochę pomożesz.
Ja! Synek, ja się na tym kompletnie nie znam. Ja cię mogę co najwyżej reinkarnować w delfina. Chcesz?
Nie, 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 nie. Czyli, że popełniłem błąd?
Chłopie, miałeś dożyć 700 lat, latać i strzelać laserami z oczu. Miała nastać nowa era oświecenia i miłości. Patrz, zero wojen, zero chorób, projekt Utopia.
No to co teraz?
No nic, nie wiem, no zmieniamy plan, no. Wyślemy twój hologram na ziemię, ktoś ukradnie ciało, nie wiem.
Czyli, że to ciało się rozpada, a dusza jest nieśmiertelna, Boże święty.
A dusza jest nieśmiertelna. No brawo, brawo, brawo. Właśnie zapewniłeś światu wojny na tle religijnym.
Nie.
Basia, słuchaj, masz tego Sławka?
O.
Czyli, że zjebałem. No wiesz co, to jest jedna z miliardów planet, no. No ale trochę zjebałeś. Patrz. Tu jest wujek Józef, tu jest ciocia Maria, a tu jest Archanioł Gabriel, jak zapychał znaczy...